Nimen hao, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym bohanowym wideoblogu. Dzisiaj to już ostatnie nagranie z serii, co ostatnio, przez ostatnie kilka lat muszę chyba powiedzieć, wydało wydawnictwo Bohan, e, za którym stoję ja. I tutaj chciałem Wam przedstawić e, oto taką książeczkę, podręcznik autorstwa Anny Masnej. Przepraszam, Ania, jeżeli <laughs> źle odmieniam. E, Xi Wenjuan oraz Dylana, i znowu mam problem z nazwiskiem Guerro. E, to jest e, podręcznik do nauki języka chińskiego dla najmłodszych. Zabawy z chińskim smokiem. Słownik, przepraszam, podręcznik składa się z dziesięciu lekcji, które rozpoczynają się od krótkiego dialogu. Następnie mamy słówka w postaci takich e, jakby klocków domino, a następnie mamy znaki chińskie wraz z kolejnością pisania kresek, tak żeby można było to sobie skserować i e, ćwiczyć pisanie. One są na tyle duże, że niewprawna ręka małych dzieci w wieku przedszkolnym na pewno sobie poradzi. Tak wygląda e, sam podręcznik. Jest, tak jak mówię, dziesięć lekcji. Wszystkie ilustracje zostały ręcznie namalowane przez Dylana. E, także jest to oprócz tego, że w pełni e, nasza praca, to jeszcze wydane to zostało w Polsce przez to samo, przez to samo przez, przez nas i drukowane w drukarni w Szczecinie. Do, w całym zestawie mamy jeszcze flashcards, tak? To są fantastyczne pomoce naukowe do przedszkola, do szkoły podstawowej od najmłodszych klas. Zaraz są trochę pomieszane tyłem i przodem. E, zobaczcie, tak wyglądają. E, mamy tutaj drze- e, e, owoc, tak? Shuiguo, to jest owoc. Później mamy e, znak mało, e, jabłko, pingło, e, cyfry. Cyfry to są takie z kolei e, cukierki. O, proszę bardzo, są cyfry. Jest e, sporo różnych fajnych słówek. Tu na przykład mamy ciało, Kochać, miłość i tak dalej. E, mały, świetny podręcznik do nauki e, chińskiego dla najmłodszych. E, zachęcam wszystkich, e, którzy poszukują takich wydawnictw. E, myśmy to wydali już w dwa tysiące czternastym roku, więc minęło trochę. Patronem było, e, również, e, była również było stowarzyszenie Closer to Asia. E, mamy z tyłu logo, także e, jest, jest nasz e, patron również tutaj. Mm. I co? Polecam, zachęcam. E, także to, to nagranie kończy serię moich krótkich vlogów na temat tego, co wydaliśmy w Bohan ostatnio. E, a nowy rok, e, dwa tysiące siedemnasty, który właśnie się zaczął, przyniesie nam, e, mam nadzieję, że co najmniej dwa, trzy nowe e, wydawnictwa, a na pewno jedno, które już jest w bardzo zaawansowanym, e, na, na bardzo zaawansowanym etapie. Oczywiście e, my w Bohan traktujemy to wszystko, całą tą działalność jako e, nasz, bardziej nasze hobby, to jest projekt hobbystyczny, dlatego nie nastawiamy się tutaj zupełnie na żaden zysk, a um, pieniądze na wydruk naszych wydawnictw pochodzą albo od sponsorów, albo z naszej własnej kieszeni. Dlatego nie mamy tego regularnego rytmu wydawania, ale mam nadzieję, że nikomu to nie przeszkadza, a jeżeli ktoś chce się tak czy inaczej przyczynić do naszej działalności, to zachęcam do kontaktu. Mamy różne możliwości współpracy, pomocy, sponsoringu. Jeżeli ktoś, kto ogląda, ma umiejętności związane z tłumaczeniami, z językiem chińskim, z dydaktyką języka chińskiego, zapraszamy do współpracy. Jeżeli ktoś dysponuje środkami, ma firmę, chce zasponsorować, chce zostać mecenasem naszej działalności, również zachęcamy do współpracy. No i to chyba będzie na tyle. Dzięki za uwagę i do, do następnego odcinka. 保持联系，再见。